Witajcie moi kochani, Polska remisuje z Włochami zero do zera i zależy jak na to popatrzeć, był to wreszcie dobry mecz reprezentacji Polski z silnym e, rywalem albo tylko niezły mecz. Z jednej strony, jeżeli e, mamy nisko zawieszoną poprzeczkę taką po meczu z Holandią, no to o niebo było lepiej. Znaczny krok do przodu. Może nie jeśli chodzi o schematy i sam pomysł na grę, po prostu każdy z reprezentantów polskich, których wystawił Jerzy Brzęczek, był w dużo lepszej formie niż z Holandią. Każdy oprócz niestety Grzegorza Krychowiaka, o czym za chwilę. I niestety, słuchajcie, yy, wniosek jest taki, że przede wszystkim na plus młodzi piłkarze. I to jest kapitalna wiadomość, zobaczcie, że coś, czego nie było za Adama Nawałki. Podstawowa jedenastka, czy może dwunastka, trzynastka zawodników nie miała nikogo, kto by yy, yy, oddech na plecach mógł wywrzeć presję na tych piłkarzy, tak? I, i yy, po prostu nie mieli, yy, nie mieli nikogo, kto by ich nacisnął, yy, kto by wywarł presję i po prostu był dobrym zmiennikiem. A tutaj nagle zobaczcie, ile opcji mamy w samym tylko środku pola, a także i w obronie. Słuchajcie, no największym wygranym zdecydowanie i meczu z Finlandią, i meczu z Włochami Jakub Moder. Tym razem bez asysty, czy bez kluczowych podań, bo po prostu bez goli, tak? Ale to, jak on gra w odbiorze i wyprowadzeniu piłki, konstruowaniu akcji, zastanawialiśmy się, czy da radę, czy młodzi, którzy zadebiutowali z Finlandią, dadzą radę, też sprawdzą się w meczu z silnym i naprawdę bardzo silnym europejskim rywalem jak Włosi i dali radę. Dwaj najwięksi wygrani to dla mnie Sebastian Walukiewicz i Jakub Moder. Walukiewicza chwalę nawet może jeszcze bardziej. On jest środkowym obrońcą. Drugi mecz w kadrze z Włochami, gdzie gra na co dzień. A ta, ten jego spokój, opanowanie i to, co on robi, odbiór piłki i nie na pałę gdzieś do przodu e, laga jak najdalej wyekspediować piłkę. Nie, spokojnie rozejrzeć się. Jeżeli podbiega rywal, okiwać e, z wodem, podać e, dokładnie, celnie, naprawdę. Bardzo mi się podoba spokój tego zawodnika i oczywiście Za chwileczkę nie grał Jan Bednarek, bo miał, e, pauzował za kartki i rozumiem, że z Bośnią i w ogóle podstawowa, po, dwójka podstawowych e, obrońców to jednak Kamil Glik i Jan Bednarek, bo już się znają, tak? Jeszcze będzie grał Wojtek e, Szczęsny w bramce e, z Bośnią czy z Włochami na wyjeździe, e, bo tak wygląda ta rotacja trenera e, Brzęczka. Ale Sebastian Walukiewicz po pierwsze, on i Bednarek już widać, że do nich należy przyszłość polskiej defensywy, dwa, dwóch, dwóch niezłych e, szefów i po prostu bardzo, bardzo solidny taki do zmiany, jeżeli wypadnie jeden czy drugi z powodu kontuzji czy zawieszenia za kartek. E, dla mnie dwóch największych wygranych. I to jest właśnie to, słuchajcie, że, e, że są ci, ci młodzi i jest ich na horyzoncie więcej. Zobaczcie, no przecież czekamy na Krystiana Bielika. Jest Michał Karbownik, który no nie dostał szansy od pierwszych minut gry na lewej obronie. Znowu sięgnął po wariant, po wariant z Bartoszem Bereszyńskim, czym chwaląc Jerzego Brzęczka za selekcję, za, za odwagę, słuchajcie, na przykład posadzić na ławce gościa, który zdobył hat-tricka w poprzednim meczu z Finlandią, Kamila Grosickiego, ale to była dobra decyzja, tak? No bo wiemy, że Kamil wypruł z siebie naprawdę bardzo, bardzo dużo i czy by drugi raz zagrał od pierwszych minut równie dobrze z Włochami, którzy tak zagęściliby pole gry, no to, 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 to już by było e, trudniej. Chyba lepszym pomysłem było wypuścić e, Kamila na podmęczonego rywala. Nie okazało się to w końcu krótko, bo, bo zszedł Robert Lewandowski, więc wiemy, Kamil Grosicki jest najlepszym asystentem, najwięcej goli Lewy strzelił w kadrze po, po podaniach właśnie Grosika. Tutaj, tutaj tego się nie doczekaliśmy. W ogóle za chwileczkę o Lewym, słuchajcie, bo Grzegorz Krychowiak Grzegorzem Krychowiakiem, tu jest poważny problem, bo to jest trzon reprezentacji Polski. Jerzy Brzęczek będzie na niego stawiał. Nie wyobrażam sobie, żeby było inaczej, znając Jerzego Brzęczka, tak i hie- znając hierarchię w drużynie. Tymczasem za chwileczkę o tym, co się dzieje z tym bramkarzem, ale z tym piłkarzem, ale czy mieliście wrażenie, że w meczu z Włochami na boisku przebywał najlepszy piłkarz Europy UEFA obecnego roku, dwa tysiące dwudziestego? dwa tysiące dwudziestego? Czy mieliście wrażenie, że tu jest na boisku najlepszy napastnik obecnie bezdyskusyjnie na świecie? Facet, który w jakich rozgrywkach nie gra, To jest królem strzelców, czy Bundesliga, czy Puchar Niemiec, czy Liga Mistrzów. Słuchajcie, Lewy bez celnego strzału na bramkę. Lewy, który niektórzy nawet, za, ja już bym tak daleko nie szedł, nazywając Lewego hamulcowym, tak? Ale jednak, jednak nawet yy, yy, parę razy mógł oddać piłkę, mógł, mógł się zdecydować. Słuchajcie, Lewy, który chyba miał w całym meczu jeden i to nieudany dribbling, tak? Coś, to, to jest bardzo, bardzo niepokojące, zwłaszcza że Lewy, słuchajcie, to już jest jedenasty mecz pod wodzą Jerzego Brzęczka, w którym Robert Lewandowski nie strzela żadnej bramki, a też kolejny, choć już nie liczyłem który, w którym nie oddaje ani jednego celnego strzału, ani jednego strzału na, na bramkę. I tych do sytuacji dochodzi o połowę mniej razy niż pod wodzą Adama Nawałki, a więc i strzela o połowę, a nawet już teraz nie wiem, czy nie o sześćdziesiąt procent mniej goli. Zobaczcie, że on w eliminacjach strzelał tylko czterem rywalom bramkę w czterech meczach. Fakt, że był w tym też hat-trick z Łotwą. Dzisiejsza postawa Lewego, którego oczywiście żałujemy, zszedł, oby to było tylko stłuczenie i prawdopodobnie nie zdziwię się, jeśli nie zobaczymy go z Bośnią, chociaż ten mecz z Bośnią wyrasta teraz na kluczowy, kluczowe spotkanie. Zobaczcie, co by nie mówić o kadrze mm, mm, i grze z Bośnią, i kadrze Jerzego Brzęczka, Bośnia zremisowała z Włochami, zremisowała z Holandią, my w Bośni wygraliśmy i teraz wypadałoby wygrać znowu. Najprawdopodobniej będziemy grać bez Roberta Lewandowskiego, bez Piotra Zielińskiego, czyli dwóch zawodników, którzy y, grali we wszystkich meczach, y, jeśli tylko byli zdrowi, y, w kadrze Jerzego Brzęczka i, i pewnie jest to jakiś problem, powiedzielibyśmy, choć wiemy, że dzisiaj Lewy nie pomógł, tak? Ale o ile Lewego nie odważę się nazwać hamulcowym, no to naprawdę tak słabego Grzegorza Krychowiaka, yy, przy czym ja nie wpisuję się w hejt, który się pojawił na, na, na Twitterze, bardzo agresywny, no po prostu ostro jadący po Grześku yy, i yy, domagający się yy, Krycha out, tak, w ogóle z kadry, tak, że, że, że bo już ja doceniam bardzo, że pojawił się Kuba Moder i uważam, że gość, no to, to są dopiero dwa mecze, tak, ale On zagra, on jest w podstawie, tak, reprezentacji. On już dzisiaj, wyobrażam sobie, że wychodzimy z nim e, na Euro w pierwszej jedenastce, tak? Mateusz Klich dzisiaj wreszcie zagrał na dziesiątce, czyli nie tak jak dotąd w meczach kadry i przynajmniej w tej pierwszej połowie mieliśmy do czynienia z zawodnikiem tym samym, który gra w Leeds, a nawet mógłby, mogła być asysta, gdyby Emerson nie wyłuskał piłki spod nóg lewego tam w pierwszej, w pierwszej e, połowie. Potem się to troszeczkę ta gra popsuła, bo, bo też się popsuła całej reprezentacji Polski, ale i Włoch. Ostatnie pół godziny to już była taka kopanina, taka, no, no było to niesmaczne i niestrawne. Ale w wykonaniu obu, obu e, drużyn. Natomiast e, dobre wejście Karola Linettego. Zobaczcie, jak ciekawy mamy już środek pola. Jest i Linetty, e, drugi dobry mecz, tak? Bo dobry mecz z Finlandią i dzisiaj naprawdę dobra zmiana. Przecież w końcówce wręcz e, mógł strzelić jedynego e, gola. To była dobra zmiana Karol Linetty. E, Jest Kuba Moder, jest Mateusz Klich, ale przecież wróci Piotr Zieliński. Jak, jak tylko zwalczy koronawirusa i wyniki będą negatywne, no to to jest podstawa reprezentacji. No nie wyobrażam sobie inaczej, żeby u Jerzego Brzęczka miał nie zagrać w listopadowych meczach. Jest Grzegorz Krychowiak, tak, który, zobaczcie, przecież dopiero co był najlepszym piłkarzem Ligi Rosyjskiej, a przynajmniej Lokomotiwu Moskwa. Trochę dzięki tej kontuzji braci Mirańczuków w, w, w Lokomotywie przesunięty przez trenera Słuckiego do ataku i pamiętamy go. On oczywiście miał zjazd formy po tym, jak nie grał w P S G i nawet na wypożyczeniu w West Bromwich i, i jego mecze za późnego Nawałki były już kiepskie, ale przecież odzyskał formę, znów był najlepszym zawodnikiem na boisku, tak? Przecież yy, z Macedonią, pamiętacie, zdecydowanie najlepszy zawodnik na boisku, asysta przy, przy bramce lewego. Ze Słowenią, z Izraelem też kluczowy zawodnik, więc odzyskaliśmy Krychę i musimy odzyskać, bo taki za wolny, słuchajcie, tracący piłki, spowalniający grę. Mało tego, przecież on w piętnastej minucie miał już ze cztery faule i to jak? Wjeżdżał barkiem po prostu. Yy, nie wiedziałem, czy to jest Krychowiak, czy to jest Jacek Góralski, który notabene wydawało się, że zagra. Gdyby nie tak dobry występ Modera z Finlandią, pewnie zobaczylibyśmy trójkę pomocników Krychowiak, Góralski, Klich, taka by wyszła na, na, na Włochy. Ale Moder ko- zagrał kosztem Góralskiego, który też się zastanawiam, czy aby można go już skreślać. No wypada, zobaczcie, no, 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 no gdzie jeszcze Góralski? A przecież, jak sobie przypomniecie cztery mecze, w których wystąpił, zawsze był to występ na plus. Z Bośnią przecież to był najlepszy zawodnik i najbardziej ofensywny. Poda, podań e, takich kluczowych i podań otwierających drogę do bramki miał więcej niż Krychowiak i Piotr Zieliński razem wzięci w tym meczu. Nagle dostaliśmy ofensywnego Jacka Góralskiego. Teraz co z nim, jak, kiedy on ma grać? Ale w obecnej formie prędzej Góralski niż Krychowiak. Ja się dziwiłem. Była taki moment, że on już zdjął dres, Jacek Góralski, i się rozgrzewał i myślałem, że no nie, nie, nie z powodu kiepskiej gry czy, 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 czy agresywnej Krychy, a więc groźby, że może wyleci, bo ma już żółtą kartkę. Raczej jakiś uraz myślałem, że zaraz wejdzie i że będzie to niestety pozytywna zmiana. Nie wszedł, Krycha wytrwał, bo Krycha, słuchajcie, jeśli jest, no po prostu Krycha u Jerzego Brzęczka gra wszystko, słuchajcie, gra wszystko. Krycha u Jerzego Brzęczka zagrał we wszystkich meczach eliminacji i to od pierwszej, z małymi wyjątkami, do dziewięćdziesiątej minuty, minus sześć minut, słuchajcie. Więc, więc to jest absolutnie żołnierz, no i też, umówmy się, też nie miał, nie miał alternatywy, ale dzisiaj jest. I Jerzy Brzęczek pokazał tym meczem, że jest odważny, tak? No, na Walukiewicza był skazany przez kartkę Bednarka, ale na Modera yy, zaufał mu z Włochami, mimo że tak dobry występ był tylko z Finlandią, by nie powiedzieć z rezerwami yy, Finlandii. I jakkolwiek to jest szczęśliwy remis zero zero, naprawdę. Włosi, gdyby Chiesa po błędzie Bartka Bereszyńskiego na lewej obronie, taki sam błąd, który doprowadził do straty gola z Holandią. Tutaj Federico Chiesa nie wykorzystał tej sytuacji. Gdyby wykorzystał, kto wie, jak ten mecz by się potoczył. Przegrywalibyśmy po pięciu minutach zero jeden, to może by się skończyło zero trzy. Ja się, powiem wam szczerze, obawiałem takiego wyniku. Nie dowierzałem. A my zagraliśmy naprawdę... Oczywiście Polska oddała tylko dwa strzały, z których chyba ten Modera Tak w krótki róg, yy, świetny odbiór piłki, wjazd w pole karne z ostrego kąta, ale Donnarumma został zmuszony do bardzo takiej no, interwencji. Gdyby się troszeczkę przesunął do środka, mógłby nie zdążyć zareagować. Więc umówmy się, że Polska za dużo do powiedzenia w ofensywie w tym meczu nie miała. Owszem, grała z zaangażowaniem, latała do przodu, nie kończyło się to strzałami, nie, nie tworzyliśmy sobie sytuacji, ale nastawienie, a także zniwelizowanie. Włosi oddali pięć strzałów na naszą bramkę. Zobaczcie, z Holandią czternaście w Amsterdamie i wygrali jeden zero, a mogli cztery do zera. Dziś mieli swoje sytuacje, ale jednak im bardzo utrudniliśmy i czyli po prostu zagraliśmy na zero zero i nie jest to oczywiście zero zero, które będziemy pamiętać po latach, tak jak zero zero z Niemcami na Euro na przykład, yy, które no to było, to był naprawdę świetny mecz dwóch yy, drużyn, yy, ale zniwelowaliśmy yy, bardzo silnej europejskiej drużynie yy, jej atuty i to mi się, i to mi się podobało. Oczywiście, jak mówię, na plus jest bardzo dużo rzeczy, na minus postawa lewego, przede wszystkim gra Krychowiaka i tu jest pytanie, co się z nim dzieje, ja nie umiem na nie odpowiedzieć póki co, tak? To był po prostu taki słaniający się Krycha, Krycha bezsilny, Krycha czasami idiotycznie faulujący, yy, wchodzący naprawdę ostro i boję się, że na Euro yy, to by się mogło źle skończyć, tak? Więc nie skreślam Krychowiaka definitywnie, ale apeluję o powrót, oddajcie nam dawnego Krychę, bo, bo kiepsko to yy, wygląda. Szybko jeszcze przejdę do tych yy, wniosków i ocen. No, słuchajcie, Arek Milik, tak? Arek Milik, który dał zmianę, czy bardzo dobrą, ani dobrą, ani złą, przeciętną. I tu się pojawia pytanie, co zrobić z Arkiem Milikiem. Pewnie będziemy to jeszcze wałkować, tak? No bo to jest facet poza kadrą Napoli, który będzie indywidualnie trenował. I ja jestem za powoływaniem Milika na pewno w listopadowych meczach, bo nie mamy alternatywy, tak? Tych z, Z, z M L S-u nam nie przyślą, buksy, czy niezgody, czy przybyłki Kacpra. Yy, no więc co, ry, ryzykować z, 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 poza tym ja chcę, żeby mm, niestety, czego dzisiaj nie byliśmy świadkami, żeby Lewy grał w ataku z Arkiem Milikiem. Czy bardziej z lewej strony, czy trochę podwieszonym. Nie, moim zdaniem dzisiaj Lewy tak bezradny był też dlatego, że po prostu nie służy mu gra W takim ustawieniu z podwieszonym pod niego ofensywnym pomocnikiem, choć dzisiaj Mateusz Klich dograł mu świetną piłkę w polu karnym, ale mało tego było. Yy, Więc po prostu na pewno w listopadowych meczach jestem za powoływaniem bezklubowego Milika. Co później, to już będzie dramat. Słuchajcie, bo jeżeli on nie będzie grał do czerwca, to już będzie, to już będzie dramat. Jeśli chodzi o tą lewą obronę, myślę, że prędzej Arkadiusz Reca, który może już się wykuruje i zagra z Bośnią, słuchajcie, i tam już nie będziemy kombinować ani z Bartkiem Bereszyńskim, który w pomeczowym chyba w T V P w wywiadzie na pytanie, czy się przyzwyczaił do tej lewej obrony, czy, czy, czy tam się widzi, odpowiedział pomidor, co jest moim zdaniem bardzo wymowne, że po prostu nienawidzi, tak? Nienawidzi tam, e, nienawidzi tam e, grać. Dobrze, że wyleczy się, mm, e, dobrze, że wyleczy się e, Reca. Szybko, szybkie oceny, bo, bo nie ma co. E, Łukasz Fabiański, no to mo- możemy kwestionować tą rotację. Włosi pytali na konferencji prasowej, jak to Szczęsny, najlepszy bramkarz Serie A, bo po prostu tak, z najlepszego klubu Juventusu, ale mający najlepsze statystyki nie gra. Dlaczego z Włochami? Można było tą rotację zrobić tak, że w obu meczach z Włochami gra Szczęsny, tak? Ale e, póki co mnie to nie uwiera e, bardzo ta rotacja. Trzy mecze w Lidze Narodów ten, trzy ten. Pamiętajcie, dobrze mieć ich obu w dobrym nastroju i dopieszczonych przed Euro, bo nie wiadomo, kto potem na Euro w wyniku losowych różnych zdarzeń będzie bronił. Fabian nie pojechał na Euro dwa tysiące dwanaście z powodu kontuzji tuż przed turniejem. Wojtek, pamiętacie, jeden mecz na Euro dwa tysiące dwanaście, jeden na Euro dwa tysiące szesnaście. Tomasz Kędziora, słuchajcie, ja wcale nie jestem pewien, czy ta hierarchia jest taka, że on jest numerem jeden na prawej stronie. Dzisiaj mnie nie porwał tam. Może jednak lepiej grać z Bereszyńskim na swojej nominalnej e, stronie. E, I tak miał szczęście, że Federico Chiesa grał po stronie Beresia, prawonożnego na lewej, na lewej stronie. Kamil Glik solidny, znów zobaczcie, kolejny mecz na zero z tyłu z Kamilem Glikiem w składzie, więc nie mam żadnych uwag, niczym, niczym wybitnym się tutaj nie, nie popisał. Dałbym notę odrobinę wyższą Sebastianowi Walukiewiczowi, prawie że debiutantowi, no debiutantowi w meczu o stawkę i z tak silnym rywalem, ta swoboda, o której mówiłem, ta pewność siebie w tak młodym wieku, dwadzieścia lat i, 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 i przy takim niedoświadczeniu, a teraz jeszcze jego kolegą klubowym został mm, Jak się nazywa ten Urugwajczyk? Diego Godin przecież, legendarny obrońca Urugwaju i Atletico Madryt, więc liczę, że jeszcze jakoś na treningach Sebastian tylko się rozwinie. Bardzo, bardzo taki solidny, dobry występ na siódemkę. Przy zero zero obrońca dwudziestoletni w kadrze z Włochami osiem, może nawet dałbym mu notę osiem. Bartek Bereszyński, jeśli pięć, no to z racji tego właśnie błędu, który mógł doprowadzić do bramki Chiesy, no i po prostu czuł się tam, wiemy, no wiemy jak, wiemy już za każdym razem, kiedy ta tam gra, e, e, to, to jest najgorzej oceniany. Grzegorz Krychowiak, słuchajcie, no najniższa ocena w drużynie, nie może być, nie może być inaczej. Wiecznie spóźniony, no był po prostu najsłabszym ogniwem, tak jak wtedy, kiedy wszedł z Finlandią. Nie wiem, nie wiem, co się dzieje, co się dzieje z Krychą. Kuba Moder, ósemka, tak jak Walukiewicz, na, na, chociaż jako ofensywny zawodnik świetnie, w świetnej defensywie, bez żadnych kompleksów, też odważny i jaki skromny po meczu, ujmujący, więc naprawdę jest, jest, jest to jego, jego fantastyczny okres, transfer do Premier League i może być tylko lepiej. Ale już Sebastian Szymański mnie y, zawiódł. Y, słabo było z Holandią, słabo też było teraz. Szybka zmiana, chyba pierwsza zmiana w drużynie. Za mało był widoczny, nie był tak przebojowy jak w eliminacjach, przecież to, to jest największy wygrany eliminacji. Trochę mieliśmy tutaj e, kłopot, słuchajcie, więc kto wie, czy za chwilę nie doczekamy się na przykład debiutu w pierwszej reprezentacji kolejnego zdolnego dzieciaka Lecha Poznań, czyli, e, czyli e, Jakuba Kamińskiego. E, może tak, e, może tak być, tak? Bo ta, bo ta prawa strona. Grosik wszedł na, e, dał, dał taką przeciętną zmianę, szósteczkę bym mu dał, Szymańskiego na piątkę, Klicha dałbym mu sześć, siedem, tak jak mówiłem, e, zwłaszcza w pierwszej połowie, e, no ale generalnie i tak to był najlepszy występ Klicha, przynajmniej pod wodzą Jerzego Brzęczka, z racji wreszcie swojej pozycji. Kamil Jóźwiak obok, obok Modera, jedyny, który oddał celny strzał na bramkę, tak, głową nagle on, jeden z najniższych na, na boisku. Nie był może tak przebojowy jak z Bośnią, no też trudny bardzo rywal.
Na szóstkę bym go ocenił, ale lewy niestety, jak rzadko, yy, numer pięć. Czy się ze mną zgadzacie? Piszcie w komentarzach. Gadać jeszcze o kadrze będziemy w tym tygodniu, bo przecież czeka nas mecz z Bośnią, tak? Ciekawe. Chciałbym, żeby może, może znów wrócił do ustawienia, jak z Finlandią, dwoma napastnikami, Krzysztof Piątek i Arkadiusz Milik, bo pewnie lewy potłuczony yy, będzie chciał, yy, będzie chciał yy, odpocząć. I generalnie gratuluję Jerzemu Brzęczkowi. Bałem się, że będzie dużo, dużo gorzej. Bałem się porażki zero trzy, może nawet kompromitacji. Bałem się, że zamazuje obraz ta wysoka wygrana z Finlandią w towarzyskim meczu, że, że się poczujemy za chwileczkę za mocni. Te absencje, tak, Piotra Zielińskiego czy, czy, czy Jana Bednarka. Nie, fantastyczne. Zobaczcie, brawo panie selekcjonerze, bo czasami się krytykujemy, ale przynajmniej gratulacje za postawienie na, na Kubę Modera i za, i za tak świetny występ też Sebastiana Walukiewicza. Dzięki kochani za wszystkie łapki w górze, dzięki za suby dla mojego kanału i widzimy się za chwilę, komentujemy dalej. Cały czas pozostajemy w kręgu reprezentacji Polski. Brawo, panie selekcjonerze.